Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka oraz Grzegorz Ludwin. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejna odsłona podcastu BSS bez tajemnic, w którym dzisiaj zagłębimy się w pewien uniwersytet, ale żeby było ciekawiej, to jeszcze połączymy go z robotami i żeby było jeszcze ciekawiej, to połączymy go jeszcze z podcastami. A do tego mamy super okazję, bo dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Podcastu, tak akurat przypada na 30 września 2022 roku, kiedy ten odcinek jest nagrywany, ukaże się on raptem na kolejny dzień roboczy, czyli w poniedziałek 3 października 2022 roku. Ale nie nagrywam sam. Moim gościem jest Mariusz Pultyn z Digital Teammates. Cześć Mariuszu.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Nie wiedziałem, że dzisiaj jest taki specyficzny dzień. To chyba dobry moment na debiut podcastu, także będzie o czym rozmawiać.
No właśnie, powiem Ci, że tutaj chcąc nie chcąc trafiłeś idealnie wręcz, jeśli chodzi o strefę międzynarodową, wręcz strefę podcastingu. Także za chwileczkę wejdziemy sobie w ten Twój temat, ale zaczniemy od czegoś, co już jakiś czas trwa, czyli Uniwersytet Robotyczny. Co to takiego?
Tak, Uniwersytet Robotyczny zaczął się lekko ponad rok temu, także wchodzimy, właściwie teraz jesteśmy znowu na progu drugiego roku akademickiego i on powstał jako taka społeczność na LinkedInie. To było wydarzenie na LinkedInie. Początkowo myślałem, że będzie to dość wąsko, natomiast przerodziło się w taki dość spory ruch, można powiedzieć, ponad 1600 osób, które dołączyło w czasie tego roku do Uniwersytetu Robotycznego. Myśl była taka, chcieliśmy się dzielić wiedzą, przede wszystkim dzielić wiedzą o tym, co ważne z punktu widzenia robotyzacji i wszelkich jej aspektów. To nie jest tak, że zajmujemy się jakimś specyficzną branżą, specyficznym aspektem albo platformą. To był taki pomysł na to, żeby szeroko mówić o tym, czym robotyzacja jest, do czego się przydaje i gromadzić ludzi z jednej strony, którzy chcą się podzielić takimi doświadczeniami, a z drugiej tych, którzy chcą tej wiedzy posłuchać, dowiedzieć się, poczytać o tym, ale też posłuchać, tak jak dzisiaj my nagrywamy nasze spotkanie. Pewnie też za chwilkę powiemy o tym, gdzie można jeszcze o tej robotyzacji posłuchać.
No, w końcu taka jest rola każdego uniwersytetu, każdej uczelni, każdej platformy do uczenia, żeby to było dzielenie się wiedzą, więc super, że taką rzecz zainicjowaliście i bardzo fajnie, że to już kolejna rocznica za nami. Ale teraz wpadliście na pomysł, że uzupełnicie to o podcast robotyczny. Skąd pomysł?
Mhm. Tak, Wiem, że nie jest tak łatwo, może nie każdemu jest tak łatwo konsumować tą wiedzę po prostu ją widząc na ekranie komputera, czy nawet na ekranie komórki. Mamy często taką sytuację, w której no nie jesteśmy w stanie przy tym komputerze być. Jest wiele takich sytuacji, no podróżujemy w drodze do pracy, nawet jeżeli pracujemy czasem zdalnie, to ciągle w tym biurze się pojawiamy, więc te podróże są konieczne. Niektórzy biegają, niektórzy gotują, niektórzy robią różne rzeczy, w których naprawdę zajęte mają ręce, może też zajęte mają oczy, ale niekoniecznie zajęte mają uszy. Więc ten podcast jest takim pomysłem na to, żeby uzupełnić ofertę uniwersytetu, żeby te treści, które tam się pojawiają w jakiś sposób taki skondensowany, przekazywać rytmicznie, bo taka jest natura podcastu, raz na jakiś czas i docierać do tych, którzy no może niekoniecznie mają chwilę, żeby te treści konsumować w inny sposób. Także to jest taki pomysł na trochę poszerzenie tej bazy ludzi, którzy się do tego podcastu mogą dołączyć, bo tak jak powiedziałem, liczba ludzi, którzy ten uniwersytet śledzą i są jego fanami, jest całkiem spora, całkiem pokaźna, ale mamy takie poczucie, że zawsze może być lepiej.
A kto na ten pomysł wpadł? To pomysł urodził się w głowie jednej osoby, czy to raczej jakiś efekt mastermindu, burzy mózgów, czy czegoś innego?
Tak, znaczy ten nasz zespół nie jest taki wielki, więc tak naprawdę no to gdzieś tam chodziło za nami od dłuższego czasu, bo wiemy, że to nie jest tak, że jeden sposób dotarcia do słuchaczy jest właściwy, czy do czytelników jest właściwy. Więc myśleliśmy w takim zespole naszym marketingowym z Szymonem, z Kasią, z Andrzejem o tym, gdzie jeszcze ten nasz uniwersytet mógłby się pojawić, bo mamy takie poczucie, że wiedza o robotyzacji ciągle jest potrzebna, że jest duże zapotrzebowanie, że ciągle tę wiedzę trzeba porządkować, więc to nie jest tak, że pomysł gdzieś tam był taką eureką, która gdzieś tam się z jednej głowy wydobyła. Było to raczej taki efekt myślenia trochę szerszego o tym, gdzie jeszcze, co jeszcze, w jaki sposób. Co ważne, no też ten uniwersytet jest na LinkedInie, do tej pory był na LinkedInie i mam takie poczucie, że ta platforma jest doskonała do takich kontaktów właśnie biznesowych, natomiast może niekoniecznie jako platforma wymiany wiedzy. I tutaj też chcieliśmy trochę przekierować tę uwagę w stronę naszej strony internetowej i tam ten uniwersytet robotyczny zaczął się pojawiać w takich uporządkowanych blokach, to też jest dużo łatwiej do przeszukania i znalezienia informacji, ale też właśnie w sposób taki audio przy pomocy podcastu, no bo to jest sposób, który sporo osób lubi i coraz bardziej jest to popularne. Sam kilku podcastów słucham w twoim na czele, więc to tak naprawdę wiem, że to jest potrzebne, że taki sposób dotarcia jest wartościowy.
I tutaj masz wielki ukłon z mojej strony, bo ja uwielbiam słuchać podcasty. To, że tam nagrywam mój, to jest jakby małe miki w porównaniu z tym, czego słucham, bo na mojej liście jest ponad 25 podcastów różnych w tej chwili o przeróżnej tematyce, w tym nawet mam jakiś jeden taki zbliżony do automatyzacji anglojęzyczny, więc z przyjemnością od razu Wam powiem, że macie już pierwszego subskrybenta na swój podcast robotyczny, bo to jest wiedza akurat, która towarzyszy sektorowi nowoczesnych usług dla biznesu praktycznie na co dzień i tej wiedzy nigdy za wiele, a ja uwielbiam, tak jak powiedziałeś, podczas czynności, które angażują nas wzrokowo czy też manualnie, jednak wykorzystywać ten czas do osłuchiwania się z tematyką, więc bardzo się cieszę, że takie coś wejdzie. Ale skoro ja będę waszym słuchaczem, to powiedz mi, kto jeszcze? Kto jest tutaj grupą docelową dla tego podcastu?
Tak, przede wszystkim trzeba też sobie zdawać sprawę, mam nadzieję, że nasi słuchacze to wiedzą, natomiast też dla tych, którzy chcieliby dołączyć, nie jesteśmy konkurencją dla regularnych studiów. Takie studia można podjąć i my jesteśmy również partnerem studiów na Uniwersytecie Łódzkim, na Wydziale Zarządzania, które dotyczą właśnie automatyzacji procesów biznesowych i tam oczywiście ta wiedza jest przekazywana w taki bardzo klasyczny sposób, przy pomocy wykładów, systematycznie i prowadzące do pewnego dyplomu, który jest gdzieś tam zwieńczeniem tego dzieła. My skupiamy się na tym, żeby mówić o praktycznych stronach automatyzacji i zaczęliśmy ten rok temu od takich naprawdę podstaw, czyli wtedy te osoby, które do nas dołączały, miały szansę dowiedzieć się, z czym tak naprawdę robotyzacja się kojarzy, do czego może być użyta, jakie są jej benefity. I oczywiście nowych słuchaczy również zachęcamy, nowych studentów zachęcamy do tego, żeby przejrzeć te archiwalne zapisy, bo tam są rzeczywiście podstawy. Ale z czasem to przerodziło się w taką wymianę wiedzy już na naprawdę dość wysokim poziomie. Więc w tej chwili no, naszymi studentami są osoby zarówno, które gdzieś rozważają ciągle wejście w robotyzację i zastanawiają się, czy zrobić to samodzielnie, w jakim modelu, skąd na to wziąć pieniądze, skąd wziąć kompetencje, więc na takim początku drogi, ale też ci, którzy z jednej strony dzielą się tą wiedzą, taką bardzo praktyczną, taką wiedzą z wdrożeń, które już nie są kilkoma, kilkunastoma robotami, ale kilkudziesięcioma albo nawet kilkuset robotami. I też mam takie poczucie, że są w tej grupie naszych słuchaczy, studentów, takie osoby, które już tą robotyzacją naprawdę są za pan brat, które naprawdę są w tym ekspertami, ale też lubią jakby być ciągle na bieżąco, czyli mieć taką świadomość, że no nikt nie jest w stanie słuchać i śledzić wszystkiego, co się dzieje w robotyzacji. To jest bardzo dynamicznie rozwijający się obszar takiej wiedzy IT, więc jeżeli ktoś chce mieć takie poczucie, że bycia na bieżąco, tego, że wie tak naprawdę, co się w tej robotyzacji dzieje, co jest ważne, to ja staram się i nasi, powiedzmy, wykładowcy Staramy się dobierać tak tematy, żeby wiedzieć, co tu i teraz dla robotyzacji jest ważne, w którym kierunku ona będzie zmierzała, co jest istotnego. Nie jest łatwo znaleźć takie miejsce, to też zachęcam do tego, żeby dołączyć też z takiego powodu, że mam takie poczucie, może nieskromne, że ta wiedza jest naprawdę bardzo taka uporządkowana i taka bardzo praktyczna. Czyli to nie jest takie trochę teoretyzowanie, mówienie o tym, co może będzie kiedyś, jak coś się uda, to my mówimy o tym, co jest tu i teraz, co działa. Oczywiście nie uciekamy od takiej dyskusji o przyszłości, natomiast mniej się poddajemy takim spekulacjom, raczej mówimy o konkretach, o tym, co naprawdę działa.
To jedno pytanie uzupełniające do tego. Powiedz mi, czy to jest przekaz raczej do kogoś, kto dopiero wchodzi na ścieżkę automatyzacji, digitalizacji i po prostu chce się z tym zapoznawać, rozwijać? Czy być może tutaj znajdą się też ciekawe treści dla kogoś, kto już jest osadzony w świecie robotyzacji i de facto to jest dla niego albo porządkowanie pewnych tematów, albo wręcz właśnie pokazywanie jeszcze jakichś innych obszarów?
Jeśli miałbym ocenić, to zdecydowana większość osób, które słuchają, które uczestniczą w tych wykładach i szkoleniach z Uniwersytetu Robotycznego, to są osoby, które mają dość zaawansowaną wiedzę o robotyzacji. I to, tak jak wspomniałem, żeby poznać podstawy, trzeba troszkę przewinąć ten suwaczek do początku, do tego początku zeszłego roku, gdzie te tematy były takie bardzo podstawowe, to był świadomy wybór, chcieliśmy zachęcić do tego, żeby do tego świata wejść. A teraz mówimy już na takim poziomie, że żeby tak wybrać sobie dowolny odcinek, to pewnie tej wiedzy trochę trzeba mieć, żeby móc ten odcinek w pełni skonsumować i skorzystać z tego, co w nim jest. Także przede wszystkim to jest dla osób, które o robotyzacji wiedzą, o które robotyzacji dotykają, które są takimi praktykami robotyzacji, bo mam takie poczucie, że ciągle, nawet w tych takich miejscach, gdzie tych robotów jest sporo i gdzie one są pod taką dużą kontrolą jakichś centrów robotyzacji, ciągle ta wiedza, to porządkowanie wiedzy jest potrzebne. Bo tak jak powiedziałem, lubimy czuć się ekspertami i nie jest nam z drugiej strony łatwo znaleźć czas, no bo każdy ma swoje obowiązki, żeby tej wiedzy poszukiwać, takiej uporządkowanej. Więc staramy się ten świat porządkować, więc myślę, że to jest z korzyścią dla tych, którzy nawet na tej robotyzacji sporo się znają i to jest przeważająca większość tej naszej widowni.
To teraz stosując nomenklaturę ze studiów, to raczej brzmi jak studia podyplomowe, a nie studia licencjackie.
Tak, myślę, że raczej możemy startować w kategorii podyplomówka, bo te tematy też są po prostu takie, tak jak na każdej podyplomówce, przychodzą tam ludzie, którzy już nie jednego pieca jedli chleb, więc potrzebują tej informacji na troszkę wyższym poziomie i staramy się taką wiedzę dostarczać. Tak jak powiedziałem, to jest dość cykliczne wydarzenie, więc fajnie jest je konsumować. Ono nie zajmuje wiele czasu. My staramy się być raz w tygodniu z takim mini wykładem, który się składa z pytań i odpowiedzi.
Takie pytania zadajemy, odpowiadamy na nie. Też jesteśmy bardzo otwarci na takie pytania, które pojawiają się gdzieś tam od naszych studentów. I na takie jak właśnie odpowiadamy, co jest jakby formuła raz w tygodniu takie rzeczy się pojawiają, takie materiały. Raz w miesiącu ja podsumowuję taki miesiąc na czymś, co nazywa się kwadransem robotycznym. Wtedy to jest to taka opowieść o tym, co się w tym miesiącu zdarzyło, co było ważne, na co chcemy zwrócić uwagę, bo te pytania, odpowiedzi są bardzo krótkie, takie bardzo schematyczne. One są taką trochę zajawką, żeby trochę sprawdzić, co działa, co ludzi interesuje. Potem miesiąc się kończy i ja podsumowuję taki miesiąc, mówię o tym, co było tam ciekawe, co jest interesujące. I to jest coś, co również będzie właśnie w tej chwili publikowane jako podcast. To będzie ten taki cykl, do którego się solennie zobowiązuję, że to będzie ta moja regularność. Poza tym też chciałbym, i to już też się stało, zrobić coś w rodzaju audiobooka, czyli po prostu przeczytać nasze najciekawsze blogowe wpisy. One również pogłębiają pewne takie aspekty bardziej interesujące, takie bardziej są mięsiste, więc to jest ładnych parę minut takiego tekstu, który trzeba przesłuchać. Teraz już jest taka możliwość, kiedyś można było przeczytać. Więc dołączam do tego taki materiał audio, żeby w tej wolnej chwili sobie tego posłuchać. Raz na 2 miesiące znowu mamy coś w rodzaju, powiedzmy, szkolenio-ćwiczeń. To jest webinar i webinary są dwojakiego rodzaju. Jedne są z naszymi klientami, z firmami, które taką robotyzację wdrożyły i potrafią się podzielić takim konkretną jakby doświadczeniem z pola walki. I z drugiej strony są to też takie webinary czysto szkoleniowe, oparte o jakieś aspekty takie, które są interesujące, tak jak modele wdrożeniowe, czy narzędzia, czy tego typu rzeczy. Także tych aktywności jest sporo. One są pod jednym wspólnym mianownikiem Uniwersytetu Robotycznego. Teraz ten podcast robotyczny część tych materiałów będzie prezentował.
Czytanie blogów, to taki audioblog z tego wszystkiego rośnie. A słuchaj, ja bym pociągnął trochę jeszcze tą techniczną stronę tego wszystkiego, bo tutaj pokazałeś pewną regularność, systematyczność, pokazanie różnych form i tak dalej. A odnośnie samego tego podcastu, to będzie raczej odpowiedź jednej osoby, która po prostu ma przygotowaną listę pytań, na które udziela odpowiedzi, czy raczej nastawiacie się, że to będzie na przykład tak jak my jesteśmy we dwóch w tej chwili osobami, które ze sobą rozmawiają na jakiś temat i jest to bardziej taka dwugłos albo nawet wielogłos w danym temacie?
To jest dopiero początek, więc początek jest taki, że ten kwadrans robotyczny, czyli to jest taka historia, takie 15 minut tego, co ja uważam, bo to jest mojego autorstwa, było ważne w tym minionym miesiącu z punktu widzenia tego, to o co pytali nasi słuchacze, studenci. Także dzisiaj ta formuła jest taka, że mówię o tym ja, jest to raczej taka niezbyt długa wypowiedź, to nie jest audycja taka typowa, powiedzmy godzinna czy półtora godzinna, jak jesteśmy może przyzwyczajeni, to jest raczej taki krótki teleekspres, więc oczywiście tam tych tematów też nie mieszamy zbyt wielu.
To jest 3-4 tematy, na których się skupiam. Oczywiście myślę o rozwoju, to jest tak, że zaczynamy, ale tak jak ten Uniwersytet Robotyczny no w czasie tego roku bardzo ewoluował i zmieniał się i rozszerzała się jego działalność, tak też to, o czym mówisz, bardzo chciałbym, żeby to nie był tylko mój głos, ale żeby się dzielić, ale do tego pewnie dojdę. Mam nadzieję, że uda mi się zgromadzić i namówić, to nie jest też takie łatwe, do tego, żeby ktoś też wystąpił w takiej formule mówionej. To oczywiście nie każdy ma takie zdolności, umiejętności i też chęć albo czas, ale będę gorąco do tego namawiał, bo wiem, że dynamika, w której kilka osób rozmawia o czymś, jest dużo, dużo ciekawsza niż taka gadająca głowa.
Czasami mikrofon i kamera stresuje, a skoro mowa o kamerze, raczej będzie formuła tylko audio, tak jak to dotyczy podcastów, czy myślicie też na przykład o opcji wideo? A idąc dalej tym krokiem, no to gdzie ten podcast będzie dostępny, na jakich platformach?
Mhm. Tak, no podcast jest na Spreakerze, więc to jest ta główna platforma, od której wystartowaliśmy i zobaczymy, jak się uda ten podcast szerzej promować. Na pewno jesteśmy na YouTubie, czyli to, co jest nagrywane w podcaście, jest też jakby dostępne w postaci takiego nagrania wideo i to nagranie publikujemy na YouTube, na naszym kanale YouTube'owym. No i do tego wszystkiego prowadzimy zarówno z LinkedIna, z tego naszego pierwotnego, takiego oryginalnego wydarzenia, które jest Uniwersytetem Robotycznym, ale też mamy to na naszej stronie, mamy specjalną sekcję, taką całą dużą sekcję, która się nazywa Centrum Wiedzy. To jest też taka spora kopalnia, jeżeli ktoś ma ochotę się pogłębić wiedzę o robotyzacji, to tam może to znaleźć. Tam jest osobna, wydzielona sekcja z Uniwersytetem Robotycznym, można tam wejść, te pytania tam są i odpowiedzi. Tam również są linki do Spreakera i linki do YouTube'a, także to wszystko jest tak ładnie zapięte, jak to powinno działać pewnie w takim świecie hipertekstowym połączonym ze sobą.
No to teraz słuchaj, jeszcze tak stawiając kropkę na D, bo to zapowiada się na potężną dawkę wiedzy, która tutaj będzie serwowana, zresztą już z pewną swoją historią, jakby nie było, która temu towarzyszy od rozpoczęcia całej przygody z Uniwersytetem Robotycznym. Będziecie to za darmo dawać, czy myślicie o tym, żeby to była pewna forma, nie wiem, subskrypcji albo sprzedaży słuchania tego podcastu?
Nie, to w zamyśle i zawsze będzie darmowe. Nie mam najmniejszych planów na to, żeby to w jakikolwiek sposób komercjalizować. Też chcę podkreślić, że treści, które tam prezentujemy, również nie są sprzedażowe. My tam nie opowiadamy o tym, jak nam biznes idzie. Skupiamy się wyłącznie na tym, żeby dzielić się tą wiedzą i inspirować i zachęcać do tego, żeby robotyzacja się rozwijała. Także zapewniam wszystkich, którzy chcieliby dołączyć, że po pierwsze to nic nie kosztuje, po drugie nie będzie to poprzedzane reklamowymi wstawkami moimi czy kogokolwiek innego o tym, co warto i gdzie kupić. To jest rzeczywiście czysta wiedza merytoryczna, praktyczna, taka, która pewnie każdemu, kto robotyzacją się interesuje, może się przydać.
Czyli to, co uniwersytet powinien robić, albo raczej w tym przypadku już też podcast edukacyjny, co powinien robić.
Tak.
Dobra, powiedz mi, zapomnieliśmy o czymś, czy nie?
Nie, myślę, że jeżeli oczywiście umieścimy linki do tych miejsc, o których mówiłem w opisie naszego dzisiejszego spotkania, to każdy będzie mógł trafić do tego miejsca i być słuchaczem i studentem uniwersytetu czy podcastu robotycznego. I to jest coś, nad czym bardzo mi zależy, do czego zachęcam i będę wszystkich namawiał. Wiedza, którą zdobędziecie, naprawdę jest wartościowa i mogę to z pełnym przekonaniem powiedzieć. Mamy bardzo pozytywne sygnały, także jeżeli tylko ktoś z Was chce tą wiedzę pogłębić, to zachęcam, zapraszam. Linki znajdziecie pewnie w opisie dzisiejszego spotkania naszego.
No oczywiście, ja tutaj zadbam o to, żeby te wszystkie linki były umieszczone. I cieszę się, że akurat wybraliście sobie platformę Spreaker, aczkolwiek tych platform podcastowych jest kilka na świecie, z których można korzystać. Spreaker akurat jest bliski mojemu sercu, bo moje podcasty również na tej platformie są lokowane i potem dystrybuowane wszem i wobec po to, żeby użytkownicy różnego typu smartfonów, tudzież innych urządzeń, na których można sobie dokonywać odsłuchu nagrań, korzystają. Mariuszu, bardzo...
Ja nie ukrywam, że się inspirowałem oczywiście Twoim przykładem. Jesteś w ogóle dla mnie niezmiennie wielkim źródłem inspiracji, więc to, że jesteśmy na Spreakerze, oczywiście nie jestem aż tak zdyscyplinowany, żeby nadawać ten podcast codziennie. Może to jest jakaś kwestia przyszłości, ale trzeba mieć ten cel, do którego się dąży. Także tak, to że jesteśmy tutaj, to też jest inspirowane twoim przykładem.
No to dziękuję za te miłe słowa, natomiast powiem Ci, że ja bardzo mocno kibicuję edukacyjnym podcastom, bo w ogóle podcastosfera głównie jest stworzona w albo kierunkach takich lifestyle'owych, albo kierunkach opisowych, podróżniczych, politycznych itd., itd. Natomiast jeżeli chcielibyśmy zagłębiać się w taką wiedzę usystematyzowaną, szczególnie w obszarze informatycznym na przykład, albo w obszarze usług dla biznesu, to tutaj powiem szczerze, że mimo wszystko, mimo tego, że jest już pewien odsetek autorów, to jest jeszcze duża luka na uzupełnianie treści, a jeśli chodzi o podcasty związane z robotyzacją czy procesów biznesowych, konkretnie w takim obszarze, to myślę, że ta luka jest jeszcze większa, niż możemy ją sobie w tej chwili wyobrazić, więc trzymam kciuki za to, aby Wam subskrybentów i słuchaczy przybywało i skoro jest to ten charakter studiów podyplomowych, to żeby to byli rzeczywiście ludzie, którzy również będą się zwrotnie angażować i wręcz nawet pokazywać Wam, w którym kierunku ten program edukacyjny, jaki podcast robotyczny tworzycie, będzie mógł jeszcze dalej się rozwijać.
Bardzo dziękuję. Jak najbardziej zachęcamy do tego, żeby mówić nam, co warto, czego warto słuchać, jakby jakie tematy warto poruszyć. My jesteśmy bardzo otwarci na taką wymianę z naszymi studentami i ciągle jesteśmy. W sensie to, gdzie jesteśmy dzisiaj, oczywiście nie byłoby tak wartościowe, gdyby nie ten feedback, gdyby nie ta informacja zwrotna, którą cały czas dostajemy. Także jeżeli macie sugestie, pytania, wątpliwości albo jakieś pomysły, gdzie powinniśmy, w którą stronę powinniśmy biec, to jak najchętniej takich sugestii wysłuchamy.
No to ja czekam na ten pierwszy odcinek, także chętnie, chętnie go przesłucham. Zobaczymy, jak to będzie Wam się dalej rozwijało. Bardzo serdecznie Ci, Mariuszu, dziękuję. Trzymamy kciuki za podcast robotyczny, czyli kolejną ewolucję Uniwersytetu Robotycznego przygotowanego przez Digital Teammates, a moim gościem dzisiaj był Mariusz Pultyn, CTO w firmie Digital Teammates.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia i do posłuchania.